Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, trafiłem ostatnio taką stronę. Nie wiem, jaka to strona, wiem, że chyba katolicka. Niemniej trafiłem bardzo ciekawy artykuł o ludziach toksycznych. A ja lubię wiedzę nawet jak jest na stronie, jakiejkolwiek stronie. To jeśli coś mi się spodoba, jeśli coś uznam, że przynosi mi jakaś wiedza pożytek, to bardzo chętnie z niej korzystam i się nią dzielę. I tak też zrobiłem na naszym forum braciasamcy.pl, podając tę stronę chłopakom, żeby sobie poczytali. I chciałbym na podstawie tego, co wyczytałem, oczywiście ja to już wiedziałem, tylko że warto cały czas to czytać, warto cały czas uświadamiać sobie, w jaki sposób ludzkie drapieżniki, czyli ludzie, którzy wyglądają jak ludzie, pachną jak ludzie, odzywają się jak ludzie, ale tak naprawdę nie są to ludzie z naszego, można by powiedzieć, człowieczeństwa, dlatego że są to ludzie, którzy bazują na tym, żeby sprawić ci cierpienie, żeby cię po prostu zgnoić, żeby sprawić ci ból. Najlepiej by było, gdybyś popełnił samobójstwo z rozpaczy, poprzedzone latami cierpień i dotkliwych odczuć, i żebyś już tak nie mógł tego znieść, żebyś się najchętniej wyhuśtał i żebyś najlepiej w boleściach umierał. Takich ludzi wokół nas, według jednego z najbardziej znanych na świecie badaczy psychopatii, czyli pana profesora O'Hare, to jest zresztą skala skłonności psychopatycznych stworzona na podstawie jego wieloletniej pracy naukowej, to jest około chyba 2 do 5% z tego co pamiętam. Oznacza to, że każdy z nas spotkał w życiu takiego potwora, tylko akurat ten potwór nie musiał państwa atakować, bo był z wami blisko w rodzinie, może się was bał. Czasami taki potwór to nie jest coś takiego, że on atakuje wszystkich, bo ci ludzie często wiedzą, że jak zaatakują nie tę osobę, co trzeba, to po 2 dniach swoich sztuczek po prostu zostaną mocno pobici i to się tylko tak skończy. Albo jak kogoś mocnego zaatakują, to się skończy jeszcze gorzej niż pobiciem. I podejrzewam, że w dawnych czasach nie jeden toksyk, nie jeden psychopata, narcyz w taki sposób kończył, gdzieś tam okaleczony bardzo, gdzie mu zadano straszny ból. I pamiętajmy, że w dawnych czasach takich ludzi po prostu torturowano. Czy robiono dobrze, czy źle? Moim zdaniem źle. Nie powinno się nikogo w systemie prawnym torturować. Zresztą toksycy się nie uczą za bardzo na błędach. Trochę się tam uczą, wiedzą kogo zaatakować, ale tak ogólnie to ciężko z tym jest.
Ja uważam, że trzeba ich po prostu odseparowywać od nas, bo to nie są ludzie. Oni tylko parodiują ludzi i powodują wiele krzywdy, wiele konfliktów, genialnie prowokują konflikty między ludźmi, co znaczy, że jakbyś z kimś dobrze żył, z kimś byś się przyjaźnił, to toksyk tamtemu coś nagada na ciebie, że coś mówiłeś o nim, tobie coś nagada, że tamten mówił o tobie i masz już gotowy konflikt, gdzie po prostu będziecie sobie skakali z pazurami do oczu, a toksyk będzie się śmiał, widząc wasz stres. I z punktu widzenia ezoterycznego jest to wbrew pozorom bardzo dobrze opisane. Między innymi to się nazywa opętaniem, nakładką energetyczną, nazywa się to po prostu ogólnie opętaniem, tak, przez demona. Opętanie przez demona nie oznacza wcale, że ktoś po prostu przekręca głowę, tak jak w horrorach, tylko oznacza, że czuje w sobie nienawiść do rodzaju ludzkiego i dokładnie te osoby to samo czują, tak? Po prostu czerpią rozkosz z twojego bólu. Ogólnie pamiętajmy, że ludzie są różni. Ludzie są różni, jedni są mrukliwi, drudzy są niezbyt przyjemni, ale ogólnie jest coś takiego, że żaden z tych ludzi nie chciałby, na przykład jak będzie ciebie nie lubił, to ci odepchnie czy da ci po twarzy, ale to jest wszystko. Rozumieją Państwo, to jest jednorazowa jakaś akcja, reakcja. Natomiast żaden z tych ludzi, których możesz lubić, nienawidzieć, czy lubić, albo obdarzać sympatią, nie będzie sobie życzył i nie będzie go radowało to, że ty na przykład latami cierpisz. Bo to są normalni ludzie. Natomiast toksyk fascynuje go cierpienie innych ludzi i to cierpienie bezustanne, zakończone jakimś bolesnym zgonem i nasikaniem albo defekacją na jego grób. Naprawdę. Naprawdę to jest taka nienawiść, to jest taka zawiść i ci ludzie się z tym rodzą. Dlatego mówiłem Państwu, że to pomysł w przyszłości musi być zrobiony, dlatego że psychopatów da się już teraz oznaczać. Za pomocą badania, to się już nie pamiętam jak to nazywało, wsadza się człowieka do takiej tuby i doskonale da się zobaczyć, że pewne ośrodki mózgu nie działają tak jak powinny. Tylko na przeszkodzie stoją koszty. No jak 7 miliardów ludzi przebadać, tak? To jest po prostu nierealne. Ale można zrobić coś lepszego, po prostu nie dopuszczać tych ludzi do polityki, do partii politycznych, tam gdzie decydują się nasze losy, czyli na takie stanowiska, gdzie się podejmuje bardzo ważne decyzje. Oczywiście ludzie potrafią być jeszcze gorszymi potworami, nie mając w sobie psychopatii. Na przykład wierzą, że od małego są indoktrynowani, że reszta ludzi to goje, a on jest na przykład wybrany przez Boga, twórcę wszechświata, do tego, żeby sobie na tych gojach zarabiać. I wtedy taki człowiek będzie ich okradał ludzi, ale podkreślam, on nie będzie im życzył cierpienia. Jeśli da im cierpienie, to tylko w jakimś określonym celu, ale nie dla własnej satysfakcji i radości. To jest właśnie ta różnica.
I dlatego zawsze Państwu powtarzam, że forum braciasamcy.pl i ogólnie moja osoba jest zwłaszcza znienawidzona przez ludzi toksyków. Przez toksyków, przez psychopatów. Dlaczego? Dlatego, że jedną z ról, które podejmują wobec innych ludzi psychopaci, ja Państwu oczywiście wkleję linka do tego artykułu i w ogóle do wątku na forum, gdzie ciekawie chłopaki piszą, psychopata zawsze ci będzie powtarzał, że na przykład, no nie wiem, no zrobiłeś jedzenie, a to źle zrobiłeś. No na przykład poszedłeś do pracy, a praca zła, wyrzucą cię, mało pieniędzy, tak, o na pewno ci tam koledzy będą nie lubili. Wszystko, co robisz, jest systematycznie, seryjnie opluskwiane. Dlaczego? Ma to swój głęboki sens. Toksyk robi to dlatego, żebyś po jakimś czasie odczuł i poczuł, że każda twoja decyzja jest zła. Co za tym idzie, zaczynasz uważać siebie za totalnego nieudacznika. W tym czasie toksyk, który ci zrobił zniszczył ci samoocenę, zniszczył ci jakąś normalną ocenę własnych działań, wyrasta na jakiś niesamowity autorytet. Sam to w życiu trafiłem i sami mogą Państwo zobaczyć, jak przecież mam takiego toksyka od 12 lat na garbie i cały czas od 12 lat jest to samo. Nie, forum upadnie, forum nie ma szans. Samiecweb, nikt tam nie wejdzie. Jest prawie 1000 osób. Forum nie ma szans. 7000 osób ponad i cały czas ta liczba coraz stale rośnie. Kanał na YouTube? Marek, przecież ty bełkoczesz jak po litrze wódki. Proszę bardzo, 6 milionów wyświetleń. Musiał toksyk z innymi toksykami się skrzyknęli. Kanał mi uwalili. Założyłem nowy kanał i co mamy? Ponad 3 miliony wyświetleń, ponad 7000 subskrypcji. Ale nadal jest uważanie, że bekam, tak. Założyli kilkadziesiąt kont. Codziennie słyszę, że bekam, że mi się odbija, że ja robię w czasie audycji. Słyszeli kiedyś Państwo coś takiego? Nigdy. Dlatego to jest cały czas od 12 lat, kiedy tylko przyszedł na mój blog, bo ja go nie znałem, tego człowieka. Od 12 lat jest to samo. Jesteś zły, źle piszesz, śmieją się. O, to jest przede wszystkim główny tekst. Wszyscy się z ciebie śmieją. Nawet Państwo nie wiecie, ile ja wiadomości dostawałem przez te lata, że o, my się wszyscy na uczelni tu śmiejemy, o, tego jestem młodym studentem, pana przykład jest tu podawany. Wszyscy po prostu godzinami się śmieją. Czujecie to? Cała Polska się ze mnie śmieje. Nikt nic nie robi. Stanęły roboty drogowe, stanął cały transport, wszyscy się zatrzymali, piloci jumbo jetów też się zatrzymali w powietrzu i wszyscy tylko oglądają moje audycje i się rechoczą ze mnie.
Tak wygląda świat kreowany przez psychopatę czy socjopatę, który próbuje, i to jest moim zdaniem, oni to robią chyba w większej części nieświadomy, to nie jest świadomy mechanizm. Oni w nieświadomy sposób próbują ci włożyć do głowy poczucie, że ruchy w życiu, które ty wykonujesz, wszystko jest złe i niedobre. Po co? Po co się próbują dostać do tej centralki w twojej głowie, która podejmuje decyzje życiowe? Po to, żeby ją przejąć. I przejąć nie po to, żeby w twoim życiu było lepiej, żebyś zarabiał więcej pieniędzy, żebyś odnosił sukcesy, żebyś zdrowiej się odżywiał. Nie, po to, żeby cię zniszczyć. Żebyś cierpiał, żebyś po prostu się źle czuł, żebyś podejmował złe decyzje, bo człowiek, który jest przekonany, że jest przeklęty, albo że wszystkie decyzje, które podejmuje, są złe, taki człowiek, czy tego chce, czy nie, zacznie podejmować z automatu złe decyzje. To tak działa. Albo w ogóle przestanie podejmować jakiekolwiek decyzje, skoro uzna, że wszystko, co robi, jest złe. I właśnie w ten sposób toksyk próbuje przejąć kontrolę nad twoim umysłem, żeby ci zrobić krzywdę. I co ja ogłosiłem lata temu? Że jeśli kiedykolwiek czujesz, że jesteś do niczego, jeśli uważasz, że zostałeś przeklęty, to przyjdź do nas. Przyjdź na braciasamcy.pl i opisz tę sytuację. Opisz sytuację, powiedz zwłaszcza, kto ci to wmawiał. I wtedy najprawdopodobniej z chłopakami zadamy ci pytanie, że jeśli ktoś ci to wmawiał, to powiedz nam, co ten człowiek osiągnął. Bo tacy ludzie bardzo często się chwalą, jaki to oni niesamowite sukcesy osiągają. Jak bardzo na luzie żyją, jacy to niesamowici globtroterzy. Tymczasem prawda jest wstrętna i obrzydliwa na ich temat. Oni najczęściej nie osiągają nic. Są totalnymi nieudacznikami, a jak coś osiągają, to w takich rejonach, że każdy by osiągnął. I to jest mój apel do państwa. Jeśli w środku siebie czujecie, że jesteście zerem, to podkreślam państwu, że wy nie jesteście zerem. Ktoś wam to kiedyś wmówił. I właśnie dlatego forum i moje audycje są tak znienawidzone. Zobaczcie, jacy ci ludzie są. Zobaczcie, jakie te ataki są na mnie, ale czy one są mi w stanie coś zrobić? Oprócz tego, że robią krzywdę moim bliskim, bo już zobaczyli, że mi za bardzo nie można, albo to, że próbują doprowadzić do tego, żeby ktoś mnie po prostu odpalił. No państwo wiedzą, że najprawdopodobniej już taka próba była szykowana, żeby albo mnie zabić, albo okaleczyć.
czy też kogoś z moich bliskich. Także to niestety czekamy na ruch wymiaru sprawiedliwości. Jeśli oni czegoś nie zrobią, to mój los jest przesądzony. Bo ich jest cała kupa, tak, oni czerpią z tego rozkosz, a mnie nikt nie broni, tak? No z czego mogę się bronić? Na wszystkie pieniądze przeznaczam zamiast na bronienie siebie, przeznaczam na to, żeby ludzie mieli pomoc. No i nikt nie chce bronić, tak? Nikt nie chce się nurzać w takim gównie, ja ludzi doskonale rozumiem. No ale okej, takie jest życie. I chcę Państwu powiedzieć, przyjdźcie do nas. Przyjdźcie do nas, bo te poczucie zera to nie jest wasze. Zawsze stoi ktoś w waszym życiu. Czy to będzie toksyczna mama, tata, wujek, ciocia, dziadek. Ktoś, kto chciał wam rozpieprzyć życie i chłonąć wasze cierpienie, żeby się nim ekscytować i się może pod to masturbować. Nie mam pojęcia, bo nie jestem w stanie sobie wyobrazić, że miałbym się rozkoszować czymś cierpieniem. Ja Państwu powiem, że jako normalny człowiek ja nawet nie czuję żadnej przyjemności, że ktoś z moich hejterów mógłby cierpieć. Ja chcę po prostu, żeby oni byli skazani, żeby zapłacili wszystkie pieniądze, które ja straciłem przez to prowadząc swoją firmę, co oni mi narobili wstydu publicznie. I przede wszystkim chcę i doprowadzę do tego, jak dobry Pan Bóg pozwoli, żeby przeprosili mnie w ogólnopolskich mediach. Żeby cała Polska wiedziała, żeby każdy, każdy, nawet gdy lodówkę otworzy, żeby było wiadomo, że wszystkie rzeczy na temat Kotońskiego, które były mówione publicznie, że to było kłamstwo. Jeśli ktoś kolportował kłamstwa, będzie teraz musiał zapłacić za kolportowanie prawdy. Nie zrobię wszystko, żeby do tego doprowadzić, ale żeby oni cierpieli czy coś, mi na tym w ogóle nie zależy. Ja chcę po prostu tylko wrócić do swojej roboty, tylko tyle. I to, co mi zabrali przez lata oszczerstw na mój temat, chcę, żeby tylko to zwrócili, tylko to mnie interesuje. Nie pałam żadną zemstą, nie chcę się mścić, nie zależy mi na ich cierpieniu. Chcę tylko, żeby wszystko powróciło do normy. I chcę, żeby ludzie wiedzieli, że dane osoby są toksykami, żeby się trzymali od nich z daleka. I teraz chcę Państwu powiedzieć, że gdy przyjdziecie na forum, tak jak to często jest, i opiszecie sytuację i nagle się okazuje, że ktoś wam to wmawiał, bo to zawsze tak jest. Możecie mi uwierzyć, że ja przez lata rozmawiam z ludźmi i zawsze jak wyszarpnąłem gdzieś od jakiegoś człowieka takie głębokie przekonanie, że jemu się nic nie udaje, to zawsze, rozumiecie? Zawsze za tym przekonaniem stał ktoś bliski, kto mu to wmawiał. Latami, latami ktoś ci wmawia, a potem ty idziesz przez życie i masz takie przekonanie, że jesteś zerem. Nie jest to twoje przekonanie. Żadne ogólnie przekonanie nie jest nasze. Wszystko, co mamy, zostało nam dane przez wychowanie, przez proces socjalizacji. W związku z tym, jeśli człowiek sobie uświadamia, że przekonanie nie jest jego, może zacząć nad tym pracować. Ale samo to jest uwalniające. To nie jest twoje.
Nie jesteś jakąś ofiarą, że się do ciebie toksyk przyczepił. Po prostu byłeś słabszy, byłeś dzieckiem. Dlaczego do mnie się przyczepili? Bo zacząłem być znany, odnosić sukces, a jednocześnie wiadomo było, nie mam pracy, nie mam pieniędzy, jestem ciężko chory na upokarzającą chorobę. I już proszę bardzo, ofiara idealna, która nie odda ciosu, bo nawet nie ma jak pójść czy na policję, czy do prokuratury, zresztą o tym nie wiedziałem nawet, jak to zrobić. Dlatego chcę Państwu powiedzieć, wasze przekonania nie są wasze. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, kiedy pokażecie nam na forum, a u nas na forum są różne osoby, także takie, które odniosły sukces i to nie mały. I pokażecie takiego mędrca, który wam wmawiał, że jesteście nikim, to się okaże, że ten gościu jest najczęściej zwykłym śmieciem życiowym. Przepraszam za to słowo, ale tak najczęściej jest. Zawsze, gdy weźmiecie takiego gościa pod lupę, okazuje się, że to jest po prostu człowiek, który nie ma nic, ale który wokół siebie roztacza jakąś taką wizję po prostu marketingową, że on osiągnął dosłownie wszystko. Cały świat stoi przed nim otworem. Cały świat stoi mu u stóp. A tam nie ma nic. To jest tylko i wyłącznie wizja i pobożne życzenia. Nic więcej. Dlatego pamiętajcie, to jest moja do was prośba. Jeśli macie takie przekonanie, że jesteście zerem, zapraszam do nas. Rozłożymy na czynniki pierwsze. Opowiesz trochę rzeczy. Pamiętajcie, żeby nigdy nie mówić rzeczy prawdziwych, po których można cię zlokalizować, dlatego że hejterzy, jak zobaczą, że lubisz nasze forum, mogą cię wybrać na cel, tak? No niestety w Polsce tak jest, że jak toksycy mają w sumie łatwe życie, jak nie masz pieniędzy i liczysz na wymiar sprawiedliwości w Polsce, to się możesz przeliczyć. Sami Państwo wiedzą, że jest międzynarodowa afera z jednym gościem, dopiero teraz się wzięli do roboty. A wcześniej, no to ja jeszcze Państwu opowiem, jak to wyglądało wcześniej. To Państwo nie uwierzycie, w jaki sposób działa prawo w Polsce i w jaki sposób prawo nas zabezpiecza przed takimi psycholami. No cóż, no nie zabezpiecza nas w ogóle. Jeśli nie masz pieniędzy, znajomości, jakichś mocnych, kogoś mocnego w rodzinie, to twój los jest przechlapany. Dlatego właśnie przyjdź na forum, opisz sytuację, przynajmniej uratujesz swoją samoocenę do czasu, kiedy coś się prawnie da zrobić swoim prześladowcom. I tylko to się da zrobić. Dlatego, szanowni państwo, to by było na tyle chyba. I pamiętajcie, że to jest ich podstawowe zadanie. Sprawić, żebyś ty uwierzył. Oni po prostu chcą ci zmienić twoje widzenie siebie. Żebyś uwierzył, że jesteś nieudacznikiem, zerem, że tobie się nic nie uda, że jesteś totalnym popychadłem. Jeśli uda im się sprawić, żebyś w to uwierzył, to twoje życie będzie szło prosto ku przepaści. Nie podejmiesz żadnych działań ze strachu przed przegraną, albo będziesz podejmował działania po prostu samobójcze, dziwne, bo będziesz się tak bał klęski, że będziesz robił dziwne ruchy w życiu. I to jest ważne, to jest początek pracy nad sobą, uświadomienie sobie, że ci ludzie po prostu tacy są. Żyjemy wśród drapieżników i te drapieżniki z nas żyją, żyją z naszego cierpienia. Po prostu cieszą się wtedy, kiedy my rozpaczamy, cierpimy, kiedy wali nam się świat. A na zewnątrz się uśmiechają i udają, że wszystko jest w porządku. Tak samo zresztą jak my mordujemy i katujemy w bestialskich warunkach zwierzęta, tak żeby mieć szyneczkę pyszną. Także no jak to się mówi, może to nie do końca jest tak, że nie ma sprawiedliwości, dlatego ja unikam jedzenia mięsa jak tylko mogę. Czasem zjem, ale naprawdę staram się rzadko, bo zauważyłem dziwną analogię między tym, my katujemy zwierzęta, chociaż nie potrzebujemy do przeżycia mięsa zwierząt. Są nawet kulturyści, ludzie trenujący sporty walki, którzy w ogóle mięsa nie jedzą i o żadnych deficytach białka i żelaza tam nie słychać, jak nam próbują wmówić niektórzy. I tyle, no. No ale to dobra, to są takie moje już prywatne. To jest każdego człowieka prywatna sprawa, czy żyje z cierpienia innych, jednocześnie pragnie się uwolnić z cierpienia, które dają mu inni. To jest człowieka prywatna sprawa. Wyzwolisz się od kogoś, kto ci daje cierpienie, a sam komuś sprawiasz cierpieniem, to jest twoja sprawa, tak? Jakoś ludzie sobie wmawiają, że te zwierzęta nie czują, czy że są głupie. Jakoś ludzie mają mechanizmy obronne. Także, szanowni państwo, to by było na tyle, jeśli chodzi o toksyków. Miejcie tego świadomość. Pamiętajcie, że większość waszych przekonań o sobie samym jest zaburzona i to właśnie przez te osoby. I każdy z was co najmniej raz w życiu się zetknął z taką osobą, a na pewno znacie taką osobę, która na zewnątrz może udawać człowieka sukcesu, który często podróżuje, który na luzie sobie o... I takie bajeczki będą wam pokazywane, żeby pokazać zwykłego nieudacznika w świetle takiego światowości, takiej bycia elitą. Także, szanowni państwo, pozdrawiam serdecznie z Panem Dobrym Bogiem, chłop w dom, Bóg w dom. I trzymajcie się, miłego dnia, życzę i wolności od toksyków. Pozdrawiam serdecznie, cześć.